Dziękujemy bardzo. Księże prałacie, prosimy jeszcze. Jest teraz czas na zadanie pytań. Słuchając tej pięknej wypowiedzi, na pewno zrodziły się w nas jakieś myśli, chęć tego, aby jeszcze usłyszeć coś bardziej na jakiś dany temat, który był takim zaledwie może takim muśnięciem, a na pewno nie jest odzwierciedleniem całej wiedzy i erudycji naszego zacnego dzisiaj gościa. Także bardzo proszę śmiało, jeżeli jakieś pytanie się pojawiło, czy w związku z tymi tematami, które tu zostały poruszone, bądź też z innymi naszymi związane z naszą wiarą, z obyczajowością, z naszą ojczyzną. To zanim będzie czas, ktoś może się jeszcze zastanowić, może nie ma jeszcze takiej śmiałości, to ja, księże prałacie, się ośmielę. Bardzo na mnie zadziałało to słowo na temat tych pięknych, wspaniałych katedr średniowiecznych, które nie zostały niestety dokończone, gdyż już w następnych epokach nie było tego ducha, który był właśnie w średniowieczu, tego głębokiego ducha poświęcenia się Panu Bogu. Ja tak się zastanawiam, czy kiedykolwiek, oczywiście to jest taki symbol, czy kiedykolwiek te katedry zostaną dokończone? Jeżeli tak, to dzięki czemu? Bardzo proszę.
Być może zostaną, być może nie, to będzie zależało od decyzji, ale wierzę w to, że jesteśmy na zakręcie dziejowym i że przychodzi nowa epoka, jakby jakieś nowe średniowiecze po prostu. Epoka uduchowiona, epoka wielka. W to wierzę. Tak samo mam nadzieję, może się to Państwu wydać naiwnością, ale ja mam nadzieję, że jeszcze za mojego ziemskiego życia doczekam się odrodzenia Wielkiej Polski. No, to może, proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie związane z całą naszą historią, o której żeśmy sobie tutaj rozmawiali, szlachetną, o tym wszystkim, co było zaklęte w Zygmuncie. Ale troszkę chciałbym poprosić o jeszcze parę słów na ten temat. Jaki wpływ na to nasze szlachectwo, na tą naszą dziejową kulturę, na te wszystkie aspekty miała religia katolicka?
No, religia katolicka miała wpływ kolosalny. I nawet na innowierców, prawda, bo to kształtowało po prostu. Rzeczpospolita była państwem katolickim i słynny na przykład definicja w ogóle Sarmacji, prawda, słynny kwinkunks księdza Orzechowskiego na przykład, który tam definiuje jako w odniesieniu do Boga, do Kościoła i tak dalej, prawda? Więc to i tak jak mówiłem, na przykład król był pomazańcem Bożym i koronacja przypominała jako żywo święcenia kapłańskie. Bardzo podobny obrzęd. Najpierw król pielgrzymował zawsze do grobu świętego Wojciecha. Jako to była pielgrzymka pokutna, przebłagalna za czyn poprzednika. I tego dnia król pościł, ścisły post zachowywał, odbywał tę pielgrzymkę pokutną w piątek. Potem w sobotę jeszcze się tam przygotowywał i w końcu nastąpił dzień koronacji, kiedy najwięksi senatorowie przybywali na Wawel do króla i pomagali mu ubrać się w szaty kapłańskie właśnie. Więc król najpierw przywdziewał komżę, na komżę humerał, taka chusta, która oznacza hełm zbawienia, tak? Odmawiał przy tym modlitwy. Nie wiem jakie, bo inne odmawia kapłan, ja też odmawiam przy nakładaniu szat, tradycyjny kapłan, tak? Inne biskup, a król pewnie jeszcze inne trochę, ale bardzo podobne w każdym razie, tak? Nałóż mi, Panie, na głowę hełm zbawienia, prawda, i tak dalej. Takie różne te rzeczy były. I teraz król jak ubrał komżę, na to ten humerał, potem albę, czyli taka biała, długa, prawda, koszula, tunika, przepasał się cingulum, czyli sznurem takim. Następnie król nakładał manipularz, czyli taka jakby mała stuła na lewą rękę. Dalej dalmatykę, to co nosi diakon, takie podobne do ornatu. Czasem też i stułę nakładał król w stylu kapłańskim, ponieważ że nie był biskupem, no to nie miał pektorału, więc nakładał stułę, tak? Na krzyż. Ale to nie wszyscy królowie, niektórzy tylko manipularz. Tak było różnie w historii. Następnie no, tylko ornatu nie, no bo nie był kapłanem, tak? Ale był pomazańcem Bożym, to była taka, to nie był sakrament ten obrzęd koronacji, ale to było sakramentale, czyli coś na kształt sakramentu. I dalej król jeszcze nakładał na koniec piękną, wielką kapę, wyszywaną, wysadzaną jakimiś klejnotami i tak dalej, prawda? I w takim stroju jeszcze rękawiczki miał kapłańskie i trzewiki też, takie z krzyżami. I w takim stroju prowadzono króla dopiero do katedry na samą ceremonię, tak? I tam Zawsze koronę, która pochodziła z Rzymu, prawda, od stolicy apostolskiej, poświęcona przez Ojca Świętego, koronę nakładał mu zawsze, zawsze arcybiskup gnieźnieński, prawie zawsze razem z krakowskim, tak, bo byli najważniejsi, a czasami wszyscy biskupi obecni na ceremonii, cały tłum biskupów, tak chociażby symbolicznie palcami dotykali tej korony, że to następcy apostołów wkładają na głowę króla koronę, tak? I potem król mieczem czynił znak krzyża i tak dalej. Potem odbierał hołdy na rynku krakowskim. To była przebogata ceremonia, ale cały czas miała ten wymiar religijny, katolicki. No i to w ogóle wpływało na całokształt życia w ogóle publicznego w Polsce. Także wpływ ogromny, tak.
Ksiądz wspomniał, że Polska ma szansę odrodzenia w ciągu najbliższych, no rozumiem, 20-30 lat. Co nam trzeba, żeby to odrodzenie nastąpiło?
Nie będę się wypowiadał na tematy polityczne, powiedzmy, bo nie chcę. To mój biskup nie życzy sobie, że na tematy polityczne, ale od strony religijnej powiem. Modlitwy i jeszcze raz modlitwy nam trzeba. Krucjatę różańcową za ojczyznę propagować. Modlić się jak najwięcej za ojczyznę, prawda? Jak Polska będzie rzeczywiście szczerze katolicka, to ona się odrodzi po prostu. Symptomy odrodzenia są. Są symptomy. No, widać właśnie, że no chociażby takie te coraz szersze kręgi zatacza jednak ta krucjata różańcowa, prawda? Następnie no, zainteresowanie też młodych ludzi, prawda? Sprawami takie, no, patriotyczne postawy się, prawda, mnożą i potęgują. Także ja to widzę po prostu. Tylko mówię, no, trzeba się dużo modlić za naszą ojczyznę, tak? Ja co miesiąc osobiście odprawiam mszę świętą w klasycznym rycie rzymskim, w pierwszy piątek zawsze, w intencjach ojczyzny, narodu i Kościoła w Polsce. I wtedy jest po tej mszy świętej jest jakieś spotkanie z kimś ciekawym, jakiś wykład, coś takiego, czy prelekcja i dyskusja też. No, także to zachęcam do tego rodzaju w ogóle rzeczy, propagowania i tak dalej, no ale przede wszystkim dużo, dużo się modlić. To może ja, tak?
Ja bardzo proszę, żeby właśnie zawsze z mikrofonu zadawać pytanie.
O, proszę.
Tu zaraz niech pani tam popatrzy, zaraz pani do nas dostanie mikrofon, żebyśmy wszyscy słyszeli też pytanie, bo to jest ważne. A przy okazji powiem też, u nas w Bytomiu właśnie jest tutaj organizowany różaniec o odnowę moralną narodu polskiego w każdą pierwszą sobotę miesiąca. Także kto jeszcze nie wiedział, to już teraz wie, więc już nie być na tym różańcu, nie modlić się, to już by był grzech. Także w każdą pierwszą sobotę miesiąca o godzinie 12 w południe na rynku w Bytomiu modlimy się za ojczyznę. Proszę bardzo, tu pytanie teraz.
Sformułować pytanie. Nie wiem, jak sformułować pytanie, ale problem jest w tym. Był niedawno, czy jeszcze na łamach Teatru Powszechnego chyba w Warszawie jest spektakl Klątwa. A w katolickim kraju ta klątwa nadal jest wystawiana. Mówi się, że katolicyzm w kraju naszym jest bardzo mocno stoi, że episkopat bardzo mocno stoi i tak dalej. Dlaczego to nie jest zdjęte? Czemu tak nie mamy na to wpływu?
Ale proszę pani, to nie do mnie pytanie.
Ja wiem, ale
<laughs> To naprawdę nie do mnie pytanie.
to jest pewna...
Ale są młodzi ludzie, których stać na to, że staną pod tym teatrem i różaniec odmawiają.
Ja bym chciał zadać dwa pytania. Pierwsze dotyczy tego, co ksiądz prałat mówił na temat Wielkiej Polski. Czy bardziej tą Wielką Polskę ksiądz prałat rozumie w tym aspekcie kulturalno-duchowym, czy geograficznym także? A drugie pytanie, jak ksiądz prałat przewiduje dalsze losy tradycji katolickiej w Polsce, jej rozwoju i czy też nie nadszedł czas, żeby myśleć też o tutaj w kraju formowaniu tradycyjnych kapłanów, powstaniu jakiegoś seminarium tradycyjnego.
Dziękuję. No więc pierwsze to było... Ojej, co? Aha. No i pod tym, i pod tamtym, i pod każdym innym względem, tak powiedzmy. <laughs> Tak, oczywiście. Bo jeżeli nie będziemy silni, jeżeli nie będziemy potęgą, to również nie ma szans udzielać się w świecie, powiedzmy, pod tym względem kulturalno-duchowym. To będzie ograniczone również, tak? Więc to musi jedno i z drugim iść w parze, uważam. Jeśli chodzi o tradycję, no co ja zauważam, to jest balsam w moje serce kapłańskie, że na mszy świętej w klasycznym rycie rzymskim, którą odprawiam o 2:00 po południu w Bydgoszczy, tam u siebie, w randze sumy zresztą, ja dwie sumy odprawiam, o 11:00 w Nomie i o 14:00 w klasycznym rycie. I tam powoli, ale stopniowo wzrasta mi liczba uczestników. Na początku było od 50 do 60 osób, dzisiaj już jest ponad 200.
Więc to cieszy. No i co ja zauważyłem? Jestem optymistą, jeśli chodzi o odradzanie się tradycji, dlatego że do niej lgną ludzie młodzi. To jest najmłodsza msza i to nie tylko u mnie, to się powtarza wszędzie. Najmłodsza msza. Dlaczego najmłodsza? Bo wielu młodych chłopaków i facetów przychodzi i rodziny z dziećmi też. Tak. Więc tu średnia wiekowa jest najniższa na tej mszy. Dalej, najwyższy procent właśnie no, facetów. Dlaczego? Bo to jest taka msza trochę taka uporządkowana, wojskowa, a przy tym wyciszona taka, tak? Dalej, najwyższy procent przystępujących do Komunii Świętej, najwyższy cenzus wykształcenia i największa ofiarność na tacę też. To są takie wyróżniki tej mszy świętej. Także to, w każdym razie, jeżeli ta msza święta się cieszy powodzeniem, to na przykład wśród młodych, wśród kapłanów i kleryków, tak? A tak, często to jest takie trochę pochowane tam gdzieś, prawda? Ale jest i coraz więcej. Natomiast jeśli chodzi o starszych kapłanów, to już raczej nie. To już tak to... No. Tak, tak.
Księże, zupełnie przypadkowo natrafiłem na taką wiadomość w przewodniku katolickim, że w zeszłym roku przełożony Kongregacji Nauki Wiary, czyli Świętego Oficjum, spotkał się z księżmi i z biskupami, gdzie po prostu podkreślił tą hierarchię, żeby jednak wierni w czasie mszy świętej zwracali się w kierunku Boga, ołtarza. On sam tą mszę odprawiał tyłem do wiernych. No i zachęcał księży, żeby po prostu coraz częściej taką formę liturgii sprawowali. I w czasie tej mszy, tego spotkania wystąpił między innymi biskup, jak się potem francuski, jak się potem okazało z Toulouse i Fréjus, który obiecał i powiedział, że po powrocie do Francji właśnie w taki sposób będą tam sprawowane te msze święte. Ja dzwoniłem do swojego przyjaciela skądinąd z Fréjus i próbowałem go wysądować, czy to prawda, czy to nieprawda, czy on już spotykał się z tym, ale on tego...
Ale konkretnie pytanie.
Ale i konkretne pytanie jest takie, księże, żeby po prostu jakoś odnieść się do tego także w Polsce, bo też
Dobrze, już się odnoszę.
Od czasu do czasu są organizowane takie msze, ale no, one jakoś w ogóle się jakoś niespecjalnie rozwijają. A tutaj zauważyłem, że ksiądz jest tym zaangażowany. Dziękuję.
Tak jest, dziękuję. Więc odpowiadam. To ja osobiście od pierwszej niedzieli Adwentu odprawiam versus Deum. To znaczy akurat mój kościół nie jest orientowany, jest zwrócony na północ, no ale to jest powiedzmy ten jakby symboliczny wschód, tak? Czy ad absidam, tak? W kierunku. No jedna uwaga, proszę pana, nie tyłem do ludzi, tylko przodem do Pana Boga. W tym samym kierunku, w którym lud, tak? Wszyscy zwracamy się w jednym kierunku. Mój znajomy kapłan, petrysta, ksiądz Wojciech Grygiel, wyróżnia dwa rodzaje mszy, zawsze tak mówi tak, że jest msza święta cum populo, czyli z ludem, kapłan razem z ludem prowadzi ten lud, tak, w kierunku do Boga, i missa contra populum, czyli naprzeciw <laughs> ludowi. Tak, no więc ja odpowiadam od pierwszej, na wezwanie, po prostu na apel odpowiedziałem Roberta kardynała Saraha, tak? To jest kardynał, który jest po prostu, on jest przewodniczącym kongregacji spraw kultu Bożego, tak, sakramentów. No więc to jest ktoś, to jest autorytet najwyższy watykański w tej dziedzinie, tak? I on zaapelował do kapłanów, żeby odprawiali, żeby się zwrócili znowu do Pana Boga. No ja na ten apel odpowiedziałem, z tym, że absolutnie nie wywieram nacisku na moich wikariuszy, czy coś takiego. Oni sobie odprawiają przy tym ołtarzu posoborowym, ja odprawiam przy wielkim ołtarzu zwrócony do Boga i po prostu tu każdy, namawiać jedynie można poszczególnych kapłanów, tak, próbować, tak, żeby też tak zrobili. Jak będą widzieli, że ludzie to chwytają, prawda, i tak dalej, no to może coraz więcej będzie. No na razie to tam jest, w Bydgoszczy to jest jedna jaskółka <laughs> teraz. No, po prostu, tak. Proszę? No nie, no, w końcu to jest odpowiedź na apel najwyższego watykańskiego autorytetu, tak?
Ja bym chciał się jeszcze tutaj odnieść do tego, co pan powiedział. No nie mogę się zgodzić na to, ponieważ sam odprawiam tą mszę świętą w nadzwyczajnej formie rytu rzymskiego tu w Bytomiu i muszę powiedzieć, że tak jak tu ksiądz prałat powiedział, ludzi stopniowo przybywa i nie są to jakieś takie wielkie skoki, co by pokazywało, że to jest po prostu jakaś tam moda, coś nowego, coś dziwnego, idźmy, zobaczmy, popatrzmy, jak to było kiedyś.
Mhm.
Nie, stopniowo po prostu Wzrasta, a z drugiej strony msza, nawet nowa msza święta odprawiana versus Deum, przecież jest na Jasnej Górze przed cudownym obrazem. Niedawno ksiądz proboszcz tutaj, ksiądz Piotr Kopiec, wyremontował kaplicę boczną w kościele Marii Panny, gdzie na nowo jest obraz Matki Bożej Bytomskiej i tam też jest we wtorek zawsze msza święta co tydzień wotywna o Matce Najświętszej, też versus Deum przy tym ołtarzu właśnie tym, jak to się mówi też, dosuniętym, tak, że w jednym kierunku z ludem. Dziękuję.
Zresztą w mszale są nawet w mszale są instrukcje, kiedy ma się kapłan obrócić do ludu. No gdyby był cały czas zwrócony, to by tego nie było, tak? Więc to mszał też przewiduje to odprawianie. Poza tym są przepisy liturgiczne, które są przeważnie gwałcone, że na przykład nie może być w jednym prezbiterium dwóch ołtarzy, tak? No przecież zabytkowy ołtarz jest, tak? I powinien tylko on być tak naprawdę, tak? Żeby przestrzegać tego wszystkiego. Dalej, to zarówno zlikwidowanie łaciny, wyrzucenie łaciny, pozbycie się łaciny, jak i, no ja przywróciłem w takim symbolicznym wymiarze, to dwie części stałe są u mnie po łacinie, Sanctus i Agnus Dei, tak? Chociaż to na razie. Ale to wyrzucenie łaciny, zarówno jak i obrócenie księdza jest wyraźnym pogwałceniem postanowień soborowych. Bo w Konstytucji o świętej liturgii Soboru Watykańskiego II jest wyraźnie mowa, Sobór nakazał zachowanie łaciny. W obrządkach łacińskich zachowana zostaje łacina, czyli w rzymskokatolickim kościele absolutnie łacina. Sobór tylko dopuścił nieco większe użycie języków potocznych, ale w dalszym ciągu marginalne. Tak generalnie miała pozostać łacina. Takie było postanowienie Soboru Watykańskiego II. Dalej, Sobór Watykański II w tej samej konstytucji zakazał jakichkolwiek rewolucyjnych, radykalnych zmian w liturgii. Jeżeli już koniecznie musiały być zmiany, to one miały wynikać, miały mieć charakter organiczny, wynikać niejako z form już zastałych. No konia z rzędem temu, kto mi wykaże, że takie obrócenie księdza tyłem do przodu, a przodem do tyłu ma jakikolwiek charakter organiczny. Nie, to jest rewolucja po prostu, tak? No. Więc to tak.
Księże prałacie, co ksiądz sądzi o poglądzie pana doktora Krajskiego, który twierdzi, że nie zostało zachowane znaczy koronacja Matki Boskiej przez Jana Kazimierza.
Proszę,
No i w Gietrzwałdzie właśnie te objawienia by to, tak on twierdzi, by to potwierdzały, że aniołowie nieśli koronę i nie podali na głowę Matki Boskiej. Czy ksiądz uważa, że to ma jakiś sens, takie sugestie?
No, wie pan co, ja tak ad hoc nawet się nie piszę odpowiedzi na to pytanie, bo musiałbym to po prostu zapoznać się z tym lepiej i przemyśleć to, wie pan. To nie jest tak, no może coś tam być w każdym razie. No.
Jeszcze mam pytanie, a co z mszami dla dzieci? Tylko gra na gitarach i tylko nowe piosenki?
Nie no, ja jestem zdecydowanym wrogiem mszy świętych dla dzieci, tak? Bo to jest jakaś głupizna. Po prostu dziecko powinno, to nie msz, dziecko powinno aspirować w sposób naturalny do dorosłości i dorastać do mszy świętej. My wszyscy mamy dorastać całe życie do mszy świętej, a nie msza święta ma... A dlaczego nie mszy święte nie dostosować do potrzeb, powiedzmy, do potrzeb niepełnosprawnych umysłowo na przykład, tak? No nie, to oni mają też na swoim poziomie przeżywać, dziecko na swoim poziomie, każdy na swoim poziomie, ale to nie msza święta ma się robić dziecinadą jakąś tam, czy jakimś tam czymś ułomnym. Przeciwnie, ona ma być sobą cały czas, doskonałością jedyną w sobie, a my mamy wszyscy do niej dorastać, tak po prostu, tak? Więc to nie tędy droga po prostu, nie. Tak.
Ja jeszcze mam jedno pytanie, w zasadzie powtórzenie pytania od pana do księdza prałata. Jak ksiądz widzi szansę tego, żeby zaistniała nauka starej mszy trydenckiej w seminariach obecnych? Czy w ogóle jest na to jakaś szansa, jak to ksiądz prałat widzi?
No, w seminariach jest to różnie, w jednych lepiej, w drugich gorzej. Na razie to widzę trochę czarno, szczerze powiem, tak. Raczej no, ale można na przykład kształcić też kleryków, powiedzmy, poddawać formacji duchowej w jakiejś wspólnocie tradycyjnej, czy powiedzmy, czy quasi-tradycyjnej, a studiować mogą ci klerycy w jakimś tam seminarium, przynajmniej nie wrogo nastawionym do tradycji, chociażby tak, na początek. Ale myślę, że to wszystko jest jeszcze przed nami, tak myślę.
Ja tylko chciałem dwa słowa. Byłem parafianinem parafii Najświętszej Marii Panny w Bytomiu i moim ówczesnym proboszczem był ksiądz profesor świętej pamięci, ksiądz profesor Schenk, liturgista, i po prostu obecnie, gdzie mieszkam, w sąsiedniej naszej parafii, ksiądz prałat wspominał go jako swojego wykładowcę i pytali się studenci, dlaczego ksiądz profesor odprawia tyłem do ludu, jak jest jedna msza dla młodzieży przodem do ludu. W tamtym czasie tak było. W tym okresie przejściowym, posoborowym zaraz. No i co odpowiedział ksiądz profesor Schenk? No żeby przodem odprawiać, trzeba mieć twarz. Bóg zapłać, dziękuję.
No tak. Dobrze. To proszę Państwa, już będziemy kończyć, podejrzewam, tak? Na koniec jeszcze jedną anegdotkę. Tam powiem, znaczy anegdotkę, to jest fakt, to jest fakt. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, słyszeli już kiedyś, skąd się wzięło powiedzenie słowo się rzekło, kobyłka u płota.
No to powiem Państwu, jak to było. Więc jeden pewien szlagon, taki szlachcic tam gdzieś z prowincji, przybył do Wilanowa. I tam widzi, że jakiś szlachcic w ogrodzie tam pracuje sobie, tam w samym żupanie, tam rozpasany, tam coś tam pieli, wyrywa, sadzi, tam coś tam robi takiego, jakieś prace ogrodowe. No więc zsiadł z konia i no i tam zagaja tam. Laudetur Jezus Christus, in saecula saeculorum. A wiesz, panie bracie, gdzie tu do króla można się dostać? A coś wać pan chciał od króla? Ano, obumarł mi sąsiad i chce prosić, żeby król mi dał starostwo po sąsiedzie. A jak król odmówi? A to niech pocałuje moją kobyłkę pod ogonem. Ho, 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 się roześmiał ten szlachcic. No dobrze, idź waś tam i tam i zaczekaj. No czeka, czeka, wreszcie wchodzi król, patrzy, a to ten sam szlachcic, który tam pracował w ogrodzie. No i co, panie bracie, a jak nie dam starostwa? I teraz ten chciał być grzeczny w stosunku do króla, ale nie zrobić z gęby tam innej części ciała, tak? No więc tak, kłaniając się mówi, słowo się rzekło, kobyłka u płota miłościwego pocałunku czeka.
Bardzo dziękujemy księdzu prałatowi, dziękujemy również księdzu Pawłowi.